Czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Isengardem w Total War Third Age. No sytuacja nie jest zbyt wesoła, to trzeba przyznać, szczególnie po pojawieniu się właśnie tej wielkiej armii Rohanu. I no pisaliście w komentarzach propozycje, jak to robić, czy, czy coś w tym stylu i no ja powiem szczerze, nie wiem, co jest najlepszym rozwiązaniem. Tu jestem w stanie się obronić. Problem w tym, problem jest właśnie przede wszystkim z tą armią Rohanu, bo z tym Enedwaith ja sobie jakoś dam radę. Generalnie pisaliście, że niezłym rozwiązaniem byłoby stanięcie na moście, bronienie mostu. Opcjonalnie ktoś, ktoś chciał, ale to w sumie nie, nie dotyczyło konkretnie sytuacji, tylko czy będzie obrona Isengardu Sarumanem. Zastanawiam się właśnie, co jest lepszym rozwiązaniem w tym momencie. Czy wycofanie się do Isengardu, czy próba obrony mostu, bo ja nie wiem, czy będę w stanie utrzymać ten most, powiem szczerze. Strzelania nie mam jakoś straszliwie dużo. No problem w tym, że on, przeciwnicy mają całkiem sporo kawalerii, więc ja sobie z tą jazdą poradzę, myślę, że na moście, więc może to nie jest głupi pomysł i może warto byłoby tego spróbować. Sam nie wiem. Jeszcze kolejny problem jest taki, że jeżeli siedzimy oczywiście w tym garnizonie, opcjonalnie jeżeli stoimy na moście, to jesteśmy mocno na minusie, jeżeli chodzi o kasę. No i to jest już, to jest już naprawdę spore utrudnienie. Bo jeżeli bronilibyśmy się w Isengardzie, to bylibyśmy na plus, ponieważ tam większość jednostek byłaby na niebiesko. Bronilibyśmy, znaczy właśnie bylibyśmy na plus i moglibyśmy odbudować tak jakby armię i próbować coś dalej działać. Tylko ja nie wiem, czy to by się za bardzo czasowo nie rozciągnęło, więc prawdopodobnie spróbuję wziąć tą armię, rozstawić się na moście jednak, rozstawić się na moście i czekać na przeciwnika. Weźmiemy sobie balisty, bo one tutaj przy obronie miasta się za bardzo nie przydadzą, a tutaj się mogą przydać.
At your service, my lord. At once.
Zobaczę teraz, czy Rohan nie ma przypadkiem więcej jakichś oddziałów tam dalej.
Yes. Tomorrow's journey awaits.
Chociaż zrekrutować oczywiście kompletnie niczego nie jestem w stanie zrekrutować. Mogę przerzucić armię z Isengardu, tych toporników. Chyba przerzucę, no bo co mi pozostaje. Oddajemy turę, no nie ma nad, nad czym się tutaj zastanawiać. Zaatakowali, zaatakowali. Sytuacja jest wyrównana mimo wszystko. Walczymy, no co, co tu poradzić, walczymy po prostu i tyle. No. Nie ma się tutaj no, nad czym rozwodzić, trzeba to, trzeba to próbować obronić. Zobaczymy, czy taktyka z obroną mostu się uda. To jeszcze zależy od sytuacji, bo ja przypuszczam, że przeciwnik wcale nie zawsze będzie ten most chciał forsować. No oczywiście wtedy, no, wtedy po prostu ja robię cięcie, włączam największą szybkość i czekam, aż minie czas rozgrywki, bo no nie ma szans, żebym przekroczył most i... czy tam bród, bo nie wiem, może to jest bród, bo to jest chyba bród na Isenie. O jasna cholera, jeszcze mgła. Nie ma szans, żebym to przekroczył e, i, i wygrał. To chyba jest raczej niewykonalne. To chyba raczej jest niewykonalne, tak. Chyba raczej.
Dobra, mamy łuczników, mamy balistę. Ją też w sumie damy na dwójkę, czemu nie? No i tu się jakoś spróbujemy rozstawić. Pikinierzy na pierwszą... O właśnie, pikinierzy na pierwszą linię. Włócznie. Miecze. No i tak trzeba będzie podchodzić kawałek, więc... A, jeszcze mam więcej pik. Wow, o, dobrze, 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 dobrze. Topornicy i berserkerzy jakoś tak dalej troszeczkę. Tutaj? Może być. Damy ich na trójkę. No i ten oddział jeszcze też damy na jedynkę. Jeszcze najgorzej las, no nic nie widać kompletnie. No i na czwórkę damy tą kawalerię, na czwórkę, nie na piątkę, dobra. I zaczynamy bitwę. Oni chyba jednak będą podchodzić. Więc jest szansa, że uda się ten bród tutaj zablokować.
The hills will be ours.
Dobrze by było, jakby się udało to zablokować, rzeczywiście. Tylko że oni szybko, kurde, jadą, a moi, moi pikinierzy nie należą do najszybszych jednostek. Więc nie wiem, czy to się uda. Ale mam nadzieję, mam nadzieję. I oczywiście, tak jak mówię, mam nadzieję, że oni będą przekroczyć, przekraczać jednak ten bród. E, strzelamy. No na razie w sumie się ustawili w takiej kawalkadzie, tak jakby no, zamierzali tędy maszerować. No, bród na Isenie pogrzebał ostatnio Theodena chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie w tej bitwie zginął Theoden. No, widzę, że przeciwnik się nie bardzo kwapi tutaj do marszu. Okej, idzie, idzie, idzie. Dobra, tu luka powstała drobna, ale to spróbujemy zapełnić. Straszny ostrzał obrywam w tym momencie.
The hills will be ours.
No tu ktoś się przedarł, ale no, od tego mamy kawalerię, żeby to zaorać. Solidny ostrzał tam wchodzi. Walimy w ten tłum, panowie. Nie, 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 nie. Tutaj, tych zaorać. Pikinierzy jakoś sobie radzą. Balisty tam niech walą z płonących w sumie. O nie, będą po, po mnie strzelać pewnie. Dobra, zapeł- zapełnijmy te luki. Okej, oni są zrautowani.
Okej, to wydaje się w miarę działać, powiem szczerze. Patrzcie, jak oni tutaj idą w ogóle bokiem. Pikinierzy bardzo mocno oberwali. Szczególnie, ale no, do, plusem jest to, że tutaj się kawaleria władowała pierwsza do walki. Tutaj jakąś gwardię pierzemy. Wyślę tam chyba berserkerów do pomocy. Nie, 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 tam. Kurde, sam własny oddział zacząłem kosić. Tutaj jakby strzelała ta balista, to by było fajnie, ale nie wiem, czy to się uda. Udało się, dobra, strzela tam balista. W porządku.
The battle is very much in our favor.
Dobra, to, toporników tu trzeba przerzucić.
Victory will be ours.
Okej, zginął dowódca nieprzyjaciela. Ten generał o śmiesznym imieniu. Berserkerzy wpadają do walki w zwarciu. Wszystko się zaczyna sypać. Chociaż nie, tu kawaleria się przebiła.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Okej, stracili połowę armii, ja straciłem trzydzieści trzy procent, więc też sporo wbrew pozorom. Dawać tam. No ładnie ten ostrzał wchodzi w tych yy, skirmisherów. No wszystko zaczyna uciekać, więc myślę, że już, że już, że już tu powoli zaczynamy mieć. Dobra, nie strzelajmy tam balistami, podejdźmy do, do rzeki. Wydaje mi się, że to się już nie... Chociaż tam ci się zatrzymali. Dobra, dobra. Przyspieszamy jeszcze bardziej i spróbujemy to ścigać. Oni się wycofują już yy, chyba poza mapę. Biegiem za nimi. Kawaleria tak samo. Oni już, tak, częściowo uciekli za mapę. Nie wiem, czy uda się to dopędzić.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Tu jeszcze jakiś oddział był? Jest? Nie widzę go. O, tu ucieka, dobra. No chyba nie damy rady ich dogonić. Dobra, no puścimy po prostu naj, na największym przyspieszeniu. No dobra, pomysł z obroną na, rzek na rzece był dobry. Rzeczywiście.
The battle Is very much in our favor. Victory will be ours.
Nie wiem, czy w dalszym ciągu najlepszy, bo obrona na murach Isengardu też mogłaby się udać. I szczególnie mielibyśmy jednak, bylibyśmy do przodu z finansami, no spore straty, pięćset trzydzieści trzy jednostki tylko przeżyły, także w sumie nie jest tak najgorzej. Nie jest tak najgorzej. Ja się jednak obawiałem, że po prostu przeciwnik nie będzie chciał do mnie iść. No i to by było bardzo bolesne, no bo, no bo to by nic nie rozstrzygnęło, no bo trzeba by oddawać jakby, bi-, znaczy, no, tracić czas po prostu na przewijanie bitwy tak jakby. To sporo by czasu zajmowało. To pierwsza sprawa. No i w sumie przede wszystkim to. Dobra. Egzekucja czy zapłata? Teraz pytanie. Chyba wykonam egzekucję. No i jak widzicie, tutaj Rohańczyków się zespawnowało jeszcze więcej. No musimy zająć ten Foldburg, żebyśmy musi-, mogli się na nim bronić, a nie, a nie na rzece czy, czy gdziekolwiek. Musimy ten... Okej. Zniknęli, zniknęły klany z Edenwade. Enedwaith. Więc może na razie dadzą sobie spokój. To też byłoby bardzo miło. Pytanie, czy oblegać ten Foldburg w tym momencie? Okej, wrogi obóz zniszczony. Niebiescy czarodzieje rusz-, ruszają przeciwko mm, kanom z Kandu. Zobaczymy, czy się uda. Kan z Kandu nie żyje. Sturlurca Kant Lost. Okej. Jakaś istotna bitwa. Błękitni czarodzieje jest tak jakby mit o tym, znaczy mit. To byli goście, którzy zostali wysłani właśnie na wschód do tych właśnie plemion. Miał być podobno z nimi Saruman, więc to jest ciekawe. To się jakoś łączy z naszą właśnie historią. I nie jest to dopowiedziane, ale ponoć wrócił sam Saruman. Ci właśnie dwaj błękitni czarodzieje nie powrócili z tej wyprawy i nie do końca wiadomo dlaczego. Więc to też jest tak jakby, często to się wymienia też jako właśnie argument przeciwko Sarumanowi, że, że on już wtedy był zły, zły właśnie ze względu na fakt, że e, przepraszam, że wrócili, że nie wrócili ci, ci Istari.
Yes, Lord. At once.
Dobra, tu mamy, widzę, że jakiegoś kapitana. Ciekawe, co oni mają w tym mieście. Wow, wow, wow. Ciekaw jestem, czy ja będę, byłbym w stanie to zająć takimi siłami, jakie posiadam aktualnie. Cofnijmy Grimę.
At your service. Without question, my lord.
Wiecie co?
We shall listen to your proposal, but do not expect much.
No nie, nie, nie ma szans.
Until we meet again.
At once.
No nie, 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 tędy.
Yes.
Wiecie co? Sporo kawy takiej dosyć bezużytecznej. Pytanie, czy to miasto ma solidne mury. E, miasto będzie się trzymało cztery tury. No tutaj jest na pewno wsparcie, które przybędzie. Więc jeżeli tutaj by nas dorwali, to byłoby bardzo nieprzyjemnie. I to bardzo. No, śmieciowe, znaczy kawalerii niedużo, bo pobita została. Piechoty też pewnie trochę pobitej.
Kill them all!
Spróbuję.
Destroy them! Is that what you want?
Na razie oblegajmy.
Get ready for fighting! Orders.
Ci łucznicy nie bardzo, kusznicy znaczy się nie bardzo są nam potrzebni. Dobra, spróbujmy, zobaczmy. No, mamy przewagę generalnie. Więc wiecie co, ja bym chyba zaryzykował i spróbował to ugrać. Zajęcie Foldburga może być, może być kluczowym momentem. Szczególnie, że udało się tą wielką armię rozgromić. No to jest jedyna nadzieja tak naprawdę. Jak utrzymamy ten Foldburg, to możliwe, że będziemy w stanie się tutaj przez dłuższy czas trzymać. No w Isengardzie powoli byśmy robili jakieś jednostki, które mogłyby nam pomóc i ruszylibyśmy na Helmowy Jar oczywiście. O, to jest malutkie miasteczko, dobra, no to fajnie. Balista ma pewnie zasięg. Dobra, ja chyba tutaj nic nie przestawiam, po prostu wszystko biorę na jedynkę, poza balistą. Tyle. Opcjonalnie łuczników damy na trójkę. Albo na dwójkę. Spróbujmy zniszczyć bramę. Oni nie, nie mają chyba zasięgu do mnie w tym momencie. Więc przyspieszmy, zniszczymy bramę i wbijamy po prostu wszystkim, wszystkim czym się da. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Objective complete.
No cóż, śmieszna sytuacja, bo okazało się, że balisty, które mamy na wyposażeniu, nie są w stanie zniszczyć e, murów.
No sleeping here!
Ani bramy, ani murów, bo próbowałem najpierw bramę, później odpaliłem jeszcze raz i próbowałem niszczyć mury, no i też się nie udało, więc... No cóż, jesteśmy chyba skazani na bronienie się w tym momencie na, na rzece.
At your service, my At once.
Co nie jest wskazane, bo oczywiście jesteśmy cały czas... Nie, no dobra, teraz będziemy troszeczkę na plusie, <clears throat> ale Ginard się może zbuntować dosłownie w przeciągu chwili.
Get ready for fighting!
Więc no generalnie sytuacja taka sobie.
Your will, my lord.
No już mamy bunty w, Gina, bunty w Ginard. Chyba to odpuszczę po prostu. W Foldburgu już zwiększyli swoją obronę. No ja nie jestem w stanie tego zająć w tym momencie. Więc to nie jest zbyt przyjemnie, niezbyt przyjemnie. Nie wiem, co robić w tym, w tym momencie, znowu się powtórzę. Czy odpuścić Ginard i ruszyć na Foldburg, czy zrobić odwrotnie, odpuścić Foldburg i wrócić do Ginard, albo w ogóle olać wszystko i wrócić do Isengardu. Alkfood. Co to jest w ogóle? Ta, mamy rewoltę. <clears throat> Jesteśmy w dalszym ciągu na minusie.
Dobra, wiecie co? Wyciągniemy tych gości. No zaryzykuję, po prostu stanę z oblężeniem i tyle, no. Co tu dużo mówić, skoro nie jestem w stanie balistą się przebić, to stanę z oblężeniem i mam nadzieję, że po prostu żadna tutaj duża eskorta... O, przez przypadek oddałem, cholera jasna. Że żadna tutaj duża armia Rohanu nie przybędzie. Jak będę miał taran, okej, wtedy będzie już się można bawić. Wtedy już się przebijemy do środka. No najgorzej, że oni tutaj się już troszeczkę dorekru-, dorek-, dorekrutowali. No więc... Tu widzę, że też jacyś Rohańczycy się pojawili na południe od Foldburga. Imla-, Imladris oblężone. Dobra, no chyba uderzamy, nie? Mamy taran, mamy taran. Próbujemy. Wreszcie. O, widzę, że jest, są mury w ogóle obite są. No więc może teraz się uda za, za drugim razem. Atakujemy, no atakujemy po prostu. Musimy to miasto zająć. No stracimy Gineard. Więc y, szczęście w nieszczęściu. To jest chyba Eowina, nie? Taka trochę inna wizja. Mm, szczęście w nieszczęściu. Ale cóż poradzić. O, nagle zima. No proszę. Dobra, cała armia na jedynkę. Poza jednostki-, jednostkami strzelającymi, których damy sobie na dwójkę. W sumie ja jestem w stanie chyba zniszczyć, ale nie, pójdziemy i taranem i dobra, zaczynam bitwę. Taran leci tam, balisty walą w mury. Łucznikami podejdziemy trochę może. Spróbujemy ostrzelać ich główną armię. No już zbieram ostrzał od nich z kolei. Chyba żeby balista też waliła w wojska. Skoro mamy taran, to się i tak przez bramę przebijemy. Dobra, balista niech wali w wojska. A co tam? O, Dunlendingowie mają trochę większy zasięg niż Uruk-hai. E, ładnie obrywają.
The battering ram is in place. It'll not be long before our enemy's defenses fall.
Gdzie jest ten taran? Tutaj, dobra. Cała reszta armii też tutaj musi podejść. Obrywają na tyle dobrze w wyniku ostrzału, że ja nie wiem, czy ja chcę się przebijać przez bramę, szczerze mówiąc.
Strzelają sobie po plecach, to mi się podoba. Nie, nie, balista tam, balista w dalszym ciągu tam. No jesteśmy chyba to w stanie wygrać. Patrzcie na to, całe hordy Uruk-hai i Dunlendingów się rzucają tutaj na tą bramę.
If we continue like this, we will smash here.
Chyba to jest do wygrania.
Isengard!
Sztandary z białą ręką powiewają nad polem bitwy. I bardzo dobrze, tak trzymać. No spore straty tam zadaliśmy w wyniku ostrzału. Teraz spróbujemy tych łuczników może tutaj prze, przerobić trochę. Nie wiem, czy oni poczują, bo stoją tak centralnie za murami. Kurde, tłumy Uruk-hai. Okej. No przebijamy się przez bramę, ewidentnie się przebijamy. Także no myślę, że tak jak mówię, że to jest wykonalne. Ale ostrzał bardzo dobrą robotę tutaj zrobił. Nie, walimy w tą kawalerię na daleko. Balista też w sumie bardzo dobrze. Okej, no i cofają się. <clears throat> Byle mi się morale nie załamało. <clears throat> Przepraszam. Okej. Czekajcie, jaka jest w ogóle załoga tej balisty? Czy to są Dunlendingowie, czy to są Uruk-hai? To orkowie, dobra, dobra. Zwykli orkowie. Tak z ciekawości. Dobra, wiecie co? Ja to chyba utnę, chociaż nie, dobra, jedziemy z tą bitwą. Chciałem uciąć, ale co tam. Przebijamy się. Z tej odległości te modele rewelacyjnie naprawdę wyglądają. Najgorzej właśnie tekstury tutaj są, jakby tekstury budynków, brak jakiejś trawy czy coś w tym stylu. To najbardziej rzuca się w oczy, jeżeli chodzi o, o, o wiek gry, nie? To, to ewidentnie właśnie świadczy o tym, że gra jest stara. Ale generalnie nie jest to jakoś strasznie widoczne, bo modele naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Są oczywiście takie uproszczone, ale Dobra, no już nie ma rady chyba, żeby tutaj sobie jakkolwiek poradzili. Patrzcie na, na te obrażenia, ile trupów tu leży na rynku. Wszystko to zasługa ostrzału. Jeszcze, jeszcze bardziej przyspieszam oczywiście, bo, bo w tym momencie to już, już naprawdę nie ma, nie ma czego zbierać. No. Jeszcze niech strzela. A nie, dobra, już wszystko się władowało do walki w zwarciu. No dobra, to atakujemy wszystkim, co mamy. Cała, arm- cała armia do walki w zwarciu. To jest po prostu tłum tych orków napierający. To jest niesamowicie, niesamowicie to wygląda. Cały czas wieżyczki chyba do mnie strzelają. Okoliczne. Mimo że zdobyłem bramę. Dobra, wbijamy na rynek.
Our men have taken control of the castle.
Czy tam ktoś jeszcze żyje? Tam jeszcze się biją chyba z kimś.
If we continue like
Dobra, to był, to był lord, dowódca nieprzyjaciela. W ogóle żołnierze Sarumana, gwardia Sarumana go tam chyba załatwiła. Widzę, że ktoś teoretycznie jeszcze żyje, bo... A tutaj są, <laughs> okej. Ja się rozglądam, a oni pod nosem mi stoją. Dawać ich, dawać, panowie. Okej, koniec bitwy. No zadaliśmy ogromne straty, a sami nie straciliśmy wcale tak jakoś strasznie dużo. O, znowu mamy Eowinę. No proszę. Tak mi się przynajmniej wydaje, że walczy z królem Nazguli, no bo któż inny mógłby to być? Jak nie Eowina. Dobra, no na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Może jeszcze oddam z jedną turę. Straty wcale nie były takie jakieś strasznie wielkie, więc mam nadzieję, że będziemy się w stanie jakby utrzymać w tym Foldburgu i że w tym Gineard także jakoś damy radę się utrzymać.
We've destroyed the enemy!
Eksterminacja populacji tam wiele nie pomoże, ale przynajmniej może buntów nie będzie. Okej. Okej. Tu mamy Rohańczyków. Weźmy jednego z dowódców.
No sleeping here!
Weźmy trochę jakiejś przypadkowej piechoty.
My lord. Your will, my lord. No sleeping here!
I przerzućmy go do Gineard. Gineard, tymczasem obniżmy podatki na normalne. I będziemy powoli naprawiać rzeczy.
Dobra, to tyle. Oddajmy turę jeszcze raz. O, jachszanie, dobra, to do widzenia, nie? Po Sarumanie.
They're attacking the camp!
Skąd oni biorą te wojska? Serio? To chyba po Sarumanie. Teoretycznie, no wyjść z miasta nie ma sensu. Beorn's Hall y, oblężone. Nie udało mi się wykonać jakiegoś zadania.
At your service. Yes.
Jedyna szansa to po prostu siedzieć w zamku i czekać, aż nadejdą, no. Nie widzę tu innej opcji. I tak chyba będziemy robić. Co zrobić z tą armią, to jest pytanie. Czy opuścić to Ginard, czy siedzieć? Dobra, no. Zapisuję grę. No i będziemy, będziemy walczyć po prostu w tej bitwie. Tylko że nie, nie wyjdę mi naprzeciw, bo to nie ma najmniejszego sensu z tym, co ja posiadam. Będziemy się bronić do, do no w zamku, do... Tyle, no. Jeżeli uda się utrzymać, to jest szansa, że, że coś tam jeszcze podziałamy. Jeżeli się nie uda tego utrzymać, to śmiem twierdzić, że kampania zakończy się niepowodzeniem. No, czyli ten plan z dobrym Sarumanem nie wypalił kompletnie. I cóż, możecie się w takim wypadku spodziewać kolejnej kampanii, ale złym Sarumanem. Takim wkurzonym Sarumanem na Rohan, bo widzę, że Rohanowi się jak najbardziej należy łomot. I myślę, że gdybyśmy, gdybyśmy od początku grali normalnie, to, to myślę, że to by było wykonalne. Dobra, tyle z mojej strony. Szczególnie, że właśnie ogólnie Uruk-hai przeważają, jeżeli chodzi o jakość na polu bitwy. To, to widać, to widać bardzo, bardzo to widać. No ale to nic, to nic. Na razie tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.